Piątek, dziesiątego września, Jola Babi, zapraszam na informacje piotrkowskie. A w dzisiejszym wydaniu powiemy między innymi o rajdzie rowerowym i wystawie w O D A. Pracownicy piotrkowskiego P K S u mogą odetchnąć z ulgą. Wizja zwolnień w przedsiębiorstwie oddalona. W obecności notariusza podpisano akt notarialny powołujący Piotrkowską Komunikację Samochodową, spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. Do jej zadań będzie należała próba przejęcia udziałów przedsiębiorstwa P K S wystawionego przez Ministerstwo Skarbu Państwa na sprzedaż w drodze przetargu. W spotkaniu wzięli udział między innymi pracownicy piotrkowskiego P K S u oraz starosta Stanisław Cubała.
Przede wszystkim podpisaliśmy ten akt notarialny, aby można nabyć razem z pracownikami majątek, który posiada P K S w Piotrkowie Trybunalskim, i będziemy się zwracać do ministra skarbu, aby odstąpił od przetargu spółki i aby nasza spółka mogła wtedy negocjować z panem ministrem na zupełnie innych warunkach.
Dzięki umowie zawartej w czwartek wizje ewentualnej prywatyzacji przedsiębiorstwa i utraty dochodów zostały oddalone. Tym samym zapewniono mieszkańcom miasta i powiatu komunikację zbiorową. Grzybów w naszym powiecie nie brakuje, jednak jak się okazuje, problemem może być ich weryfikacja. To, bez czego trudno sobie wyobrazić nadzienie do wigilijnych pierogów, każdego roku w naszym kraju powoduje zatrucie u około siedmiuset osób, a pięćdziesiąt zabija. Ofiarami grzybów padają najczęściej niedoświadczeni grzybiarze lub ci, którzy kupują je u przydrożnych handlarzy.
No to takie podstawowe to się zna. Zna od dzieciństwa, proszę pana, a takich, których się nie zna, to się nie kupuje, nie zbiera.
Jak ja wiem i znam grzyby, tego nie znam, tego nie znam, to nie podnoszę, ale prawdziwka, czy tam takiego innego podgrzybka, czy kanie, to znam, to wiem. To zbieram sam i nie muszę iść do, do, do żadnego specjalisty, żeby powiedział, jaki to jest grzyb.
Zbieram tylko jeden gatunek grzybów, także nie mam problemu. <laughs> Dziękuję bardzo.
I sądzę, że się nie zatruję. Zbieram te, co, co wiem, że które są dobre.
Aby zmniejszyć zatrważające statystyki dotyczące zatruć spowodowanych grzybami, miejskie targowiska zatrudniają grzyboznawców, którzy wydają atesty. Dzięki temu kupujący może mieć pewność, że zakupione okazy są całkowicie bezpieczne. Teoretycznie taki grzyboznawca pracuje również na terenie piotrkowskiego targowiska.
No jest, y, tak. A był pan w tym biurze, gdzie wydają atesty? No, no to wypisują, badają.
My jednak nie mieliśmy tyle szczęścia, by móc sprawdzić zawartość koszyka. Ze znalezionymi lub kupionymi grzybami można się także udać do stacji sanitarno-epidemiologicznych. Jak się dowiedzieliśmy, w Piotrkowie taka możliwość istnieje w dni robocze, jedynie przez pół godziny, od siódmej trzydzieści do ósmej. W tym czasie jednak większość grzybiarzy dopiero zapełnia swoje koszyki. Dzień bez samochodu to dla jednych święto natury, dla innych zbędna inicjatywa. W przyszłym tygodniu mieszkańcy powiatu wyruszą w szósty powiatowy gwieździsty rajd rowerowy. Już po raz kolejny w ramach Europejskiego Dnia Bez Samochodu organizowany jest szósty powiatowy gwieździsty rajd rowerowy.
Główną ideą przyświecającą akcji jest popularyzacja turystyki rowerowej wśród mieszkańców powiatu piotrkowskiego.
Teren startowy to każda gmina <clears throat> ma już w regulaminie wyznaczoną taką trasę, znaczy proponowaną trasę przez nas. Metą tego rajdu jest ośrodek Dresów w Sulejowie. No, wszystkie gminy mają podane trasy, jak się tam mogą dostać. I tam mamy zakończenie, zakończenie tego rajdu. Na zakończenie rajdu, może w trakcie już tam ekipy dojadą, przewidujemy przeprowadzenie paru konkurencji. <clears throat> Konkursu wiedzy na temat zasad ruchu drogowego, konkurencji sprawnościowych. No i chcemy nagrodzić najlepszych uczestników tego rajdu.
Celem imprezy jest zachęcenie mieszkańców powiatu do zamiany, przynajmniej na jeden dzień, wygodnego samochodu na pojazd wymagający wysiłku, ale wpływający korzystnie na kondycję człowieka. W rajdzie mogą uczestniczyć drużyny składające się z pięciu do dziesięciu osób plus opiekun, zgłoszone przez organizacje społeczne, szkoły podstawowe, gimnazjalne i ponadgimnazjalne.
Są przewidziane tak puchary dla trzech najlepszych szkół w kategorii podstawowych, gimnazjalnych, ponadgimnazjalnych i takich drużyn open.
Wpisowe w wysokości pięciu złotych należy wpłacić w biurze zawodów w dniu rajdu. Organizatorzy zapewniają napoje oraz ognisko z pieczeniem kiełbasek. Rajd współorganizuje Piotrkowskie Starostwo. Impreza odbędzie się w piątek siedemnastego września. Docelowym miejscem rajdu będzie ośrodek Dresso w Sulejowie. W galerii O D A przy ulicy Sieradzkiej osiem swoje prace wystawi Stanisław Brylski. Wystawa ma charakter jubileuszowy. Po skończeniu studiów plastycznych Stanisław Brylski został instruktorem działań kulturalno-artystycznych w Miejskim Ośrodku Kultury w Piotrkowie. Tworzenie sztuki to według artysty analiza własnego wnętrza, rozmowa z samym sobą. Zaprezentowane dzieła stanowią pewien rodzaj rejestracji pejzażu, gdzie inspiracje stanowiły między innymi okolice naszego miasta.
Wszystkie prace są pana Bronisława Brylskiego. Jest to takie podsumowanie jego pewnego okresu twórczości. W pewnym sensie jest to jego taki jubileusz twórczy.
Wystawę prac Stanisława Brylskiego można oglądać w O D A przy ulicy Sieradzkiej w Piotrkowie do dwudziestego trzeciego września. To wszystko, co dla Państwa na dzisiaj przygotowaliśmy. Życzę udanego weekendu. Do zobaczenia.